Minecraft. Mimo tego, że gram w tą grę od lat, jak prawie każdy z was, nigdy jej nie przeszedłem. Postanowiłem to naprawić i na twitch.tv/Sitkowski, 2 i na końcu, grałem, wybudowałem dom, dom dla więźniów, villagerów, farmę, oswoiłem psa i po tych przyjemnościach wybrałem się do Netheru. O dziwo, poszło szybciej niż myślałem, ale nadeszła ta chwila. Smok, zobaczcie sami. Jeden. Co to jest? Ty, tego też nie było, jak grałem ostatnio. Dobra, zacznijmy od tych łatwiejszych. Trzy kryształki już. Dobra, jednak za dużo mam tych śnieżek. Myślałem, że mi nie starczy. Tam są jeszcze jakieś łatwe. Co to jest to różowe? Ostatnia wersja 1.8.9. Trafię? O kurde. Oddech smoka. A to nie wiem, nie słyszałem nigdy o tym. Dobra, jest. Kolejny. Ja tylko pamiętam, że się tak robiło. O kurde, ale mi mikrofon przeszedł na przester. Sorry. O kurde. Aha, czyli to bije po czasie po prostu. To super. O! Działa, dzięki. Ty. Tu nie było kobla przypadkiem? Dobra. Ale mam śnieżki. On to jakoś tak robił. O kurde. Oj, oj, oj. Klikałem! Już wiem. Ty. Gdzie są moje itemy? Nie gadaj. A nie, bo ja się przecież wywaliłem gdzieś daleko. Tylko nie wiem, w którą stronę. O. Zapomniałem o tym.
Kurde. Dobra. Ten zbity? Jest. Dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze ten. A nie. Jeszcze dwa. Jeszcze ten. O kurde. Ale głupota. O kurde. Dzięki, działa. Nie miałem wody w slocie. Nie wiem. Jak mam zrobić tego smoka, jak tam jest ten jego oddech? O. Dzięki, działa. Cure skill issue. Nie no. Jungle diff, jungle diff. To nie moja wina, to wina dżunglera. FF15, bez kitu. Dobra, zrobimy to. Umiem. Za pierwszym razem, za pierwszym razem. Żeby nie było. Straciłem tylko połowę itemów. W sumie wszystkie itemy. Ale zrobimy to. Myślę, że to 30 minut i kończymy. MC zejdzie jeszcze chwilę. Nie no. Jeszcze dwa razy zejdzie i go robię. Bugi gierki były, o. Za pierwszym razem, bo reszta była pobugowana po prostu. Jeszcze dwa razy.
Dum. Za pierwszym razem! Za pierwszym razem! I see the player you mean. Sitkowski. Yes. Take care. Zdobyłem wyższy level. Mogę czytać w myślach. Mnie to nie obchodzi. Myśli, że to jest część gry. Lubię tą osobę. Grała dobrze. Nie poddawała się. Nigdy się nie poddałem. Za pierwszym razem. Za pierwszym. Komendant. Za pierwszym. Musisz potwierdzić. Za pierwszym razem. Nie chcę mi się tego czytać za dużo liter. Za pierwszym. Komendant potwierdza. Dzięki. Da się to skipnąć? Wracamy do domu. Mam już dość. Nie, nie chcę do domu. Ja chcę jajko. Bajo jajo. Ja chcę jajo smoka. Potrzebuję pochodnie. Chodź. Idziesz ze mną. Mamy bajo jajo. On ma jajo, police. Mam jajo. O kurde. Dobra. Kto chce brać udział w losowaniu? Niech napisze jeden. Żeby nie było. Sara. Będziesz jajem. Pozdro. Ale mam ładne zdjęcie.